Z Dariuszem Żółtowskim, laureatem kategorii specjalistycznej, porozmawia Ula Malko, psycholożka, mediatorka i członkini kapituły nagrody. To będzie rozmowa o emocjach i o tym, dlaczego choć boimy się o nie pytać, to jednak warto to robić.
Chciałam bardzo pogratulować otrzymania nagrody imienia profesora Romana Czerneckiego za artykuł specjalistyczny pod tytułem Czytanie emocji i czytanie emocjami w procesie lektury szkolnej. Darku, gratuluję.
Dziękuję bardzo i dziękuję za to wyróżnienie.
Chciałam też osobiście pogratulować i podziękować, ponieważ ja z zawodu jestem psycholożką i temat emocji jest mi po prostu bardzo bliski i wspieranie dzieciaków w tym, żeby one rozumiały własne emocje, jakoś odnajdywały się w nich, jest dla mnie ważne, więc dziękuję za ten tekst. Poruszył też taki mój ten wątek czytelnictwa dzieci. Jakoś mnie też poruszył, bo jest bliski mi prywatnie, bo czytając twój tekst zdałam sobie sprawę, że właściwie miałam takie same doświadczenie, o którym piszesz, czyli że ja jako dziecko nie bardzo lubiłam czytać i byłam testowana z tego, czy pamiętam, jaki kolor włosów ktoś miał albo jaką parasolkę ktoś nosił przy sobie i że właściwie dopiero w życiu dorosłym czytanie zaczęło sprawiać mi przyjemność i czytałam z przyjemnością i dla przyjemności. Więc to taki kawałek bardzo mi bliski i widzę teraz, że właściwie książki, które czytałam z rodzicami w takim zupełnym dzieciństwie, to są książki, które pamiętam i jakoś czytając twój tekst sobie to uświadomiłam. No oraz książki teraz, które czytam moim dzieciom i sobie je wtedy mogę przypominać. Więc to taki bardzo, bardzo ważny fragment.
Ja bardzo dziękuję i od razu powiem, że zgadzam się, to znaczy zgadzam się, ale też zgadza się na przykład Sapkowski, który mówi, że te książki czytane w okresie dzieciństwa najlepiej pamięta, tak? I z moimi doświadczeniami jest bardzo podobnie. To znaczy na studiach polonistycznych czyta się masę książek i jest tak, że czyta się książkę, a za miesiąc się nie pamięta imion głównych bohaterów, podczas gdy pamiętamy na przykład imiona bohaterów z dzieciństwa. Aczkolwiek pytanie właśnie, czy to nie wynika z tego, że w szkole czytamy też pod kątem uczenia się tych detali i czy z tego nie wynika ten stan czytelnictwa, tak? Bo nie oszukujmy się, że czytanie dla dzieci nie jest czymś naturalnym, szczególnie dzisiaj, tak? Bo jakby mamy mnóstwo tych rozrywek innego rodzaju. Oprócz książek mamy na przykład gry komputerowe, mamy filmy, mamy Netflixa, ale mamy też codzienne życie, tak? I tego czasu mamy coraz mniej, nie tylko my, ale też dzieci, tak? I dlatego dzieci nie czytają, bo jakby nie mają kiedy, to po pierwsze, a po drugie to jest jednak wymagająca rozrywka, tak? Znaczy przede wszystkim trzeba się wczuć w to i trzeba chcieć czytać, tak? Dopóki tego Wewnętrznego poczucia, że ja chcę czytać, nie będzie, to dzieci nie będą sięgały po książkę. Tak, nie będą sięgały, bo będą czuły taką potrzebę, tylko będą sięgały po książkę, bo muszą, albo sięgną po streszczenie, bo też muszą. Tak, i częściej niestety to jest sięganie po streszczenie. I widzę to na przykład, jak omawiam lektury w szkole, tak? I rozmawiam z uczniami o wydarzeniach z książki, zawsze zadaję takie pytanie, o czym to jest? No i oni zaczynają mi jechać streszczeniem, że tak powiem, kolokwialnie, tak? I ja od razu mówię, czytałeś streszczenie, tak? No i tak, czytałem streszczenie, odpowiada dziecko, ale czytałem też książkę, od razu się usprawiedliwia, bo spodziewa się, że jednak sięgniemy po te środki, które szkoła ma, tak? Czyli po tę tradycyjną pałkę.
Mhm. A powiedz, jestem ciekawa, jak mówisz o tym, że jest tyle innych atrakcji. Masz jakiś pomysł, co mogłoby sprawić, żeby dzieci więcej czytały? Jakoś, masz jakieś hipotezy, co mogłoby im pomóc? Jakieś sposoby na to?
Co mogłoby im pomóc? Przede wszystkim ja pozwoliłbym dzieciom szukać na własną rękę książek, tak? To znaczy może mniej lektur, takich omawianych wspólnie, a więcej jednak samodzielnych poszukiwań pod kątem tego, co mi się podoba, ale też pod kierunkiem rodzica, nauczyciela, nie wiem, bibliotekarza w szkole, bibliotekarza w bibliotece publicznej. Czyli przede wszystkim pozwoliłbym dziecku spróbować decydować za siebie, tak? Iść własnymi drogami lekturowymi, bo część dzieci czyta, tak? Ale czyta rzeczy zupełnie inne niż czyta się w szkole i czyta je zupełnie z innych powodów, tak? Załóżmy, że kiedy zadałem kiedyś taki temat rozprawki, którą książkę dodałbyś do kanonu lektur szkolnych, to od razu pojawiło się najczęściej, ta książka, która pojawiała się najczęściej, to był Więzień Labiryntu, tak? I dzieci wskazywały ją tam na 20 osób, wskazało ją chyba 15. Więc to dowodzi, że jednak dzieci czytają, tylko niekoniecznie czytają to, co my chcemy, żeby czytały, a z drugiej strony te badania czytelnicze mam wrażenie, że i tak są zafałszowane, bo większość Polaków na pytanie, kogo najczęściej czytasz, to jakbyśmy przeanalizowali te badania z okresu ostatnich 5 lat, to Sienkiewicz zawsze jest na podium. I ja, chociaż jestem wielkim fanem tego magicznego pisarstwa właściwie Henryka Sienkiewicza, abstrahując od tego, czy to jest wykorzystywane przez prawicę, czy nie jest wykorzystywane, no to jest jednak magik słowa, tak? To mu oddaje każdy. No ale jednak nie wierzę w to, żeby Polacy co roku czytali jakąś książkę Sienkiewicza.
Mhm. Że to taka, że to jest ten kawałek właśnie wyniesiony ze szkoły, że trzeba jakoś, że dobrze by było też jakoś opowiedzieć się.
Tak, że pamiętamy. Sienkiewicz, Prus, Mickiewicz.
No.
I oni zawsze w tej dziesiątce są, tak?
Mhm.
Czasami się pojawi ktoś nowy, jak Tokarczuk na przykład. Na pewno się pojawi w badaniach czytelnictwa za poprzedni rok, no bo dostała Nobla, tak? I to będzie, niestety ludzie wstydzą się też tego, że nie czytają, bo wiedzą, że trzeba czytać. To znaczy wszyscy powtarzamy, że trzeba czytać, ale też ci, którzy czytają zawodowo, są tym zmęczeni. Jeżeli byśmy popatrzyli na przykład na wywiady Michała Rusinka, tak, to on mówi, że czyta tylko to, co czyta zawodowo.
Bo nie ma na to czasu, tak? Czyli na przykład musi przeczytać prace licencjackie, magisterskie, więc je czyta, ale już dla siebie czyta mało i to, co go naprawdę interesuje.
No to, co mówisz, dla mnie też jest o takim elemencie związanym z właśnie byciem testowanym. Znaczy, że ludzie jakoś, rozumiem, deklarują, że czytają te książki, które dobrze by było wypaść, że się czyta, a nie przyznają się na przykład, że czytają inne, bo właśnie nie wypada.
Tak, zgadza się. To znaczy wiedzą, że wypada znać te trzy nazwiska, tak? Sienkiewicz, Prus i Mickiewicz. Dwóch stworzyło jedyne arcydzieła w literaturze polskiej, więc wypada ich znać, a trzeci to jest magik, tak? I dlatego też trzeba go znać, wypada, bo jeszcze dzisiaj już tego nie ma, ale na przykład 40 lat temu, 50 lat temu, to rzeczywiście Sienkiewicza czytano pasjami, ale to też ze względu na to, że to jest książka, książki, które trochę wyprzedzały swoją epokę, moim zdaniem, tak? To znaczy to była taka książka w stylu bardzo modernistycznych filmów na przykład, tak? Czyli prawda historyczna w gruncie rzeczy się nie liczy. Liczy się to, co się dzieje w środku, liczy się fabuła.
I jak się to opisze. A powiedz mi, pamiętasz książki, które jakoś w tobie najwięcej emocji wzbudziły, jak byłeś dzieckiem i je czytałeś?
Znaczy na pewno z takich pierwszych książek, które pamiętam, to była mitologia Parandowskiego i ją rzeczywiście czytałem pasjami i był taki czas, że potrafiłem rzeczywiście każdy detal wskazać z tej mitologii. Później już na pewno był Sienkiewicz, którego czytałem pasjami z bratem starszym o rok, więc jakby czytaliśmy go wspólnie i też trochę na wyścigi, tak, kto szybciej przeczyta kolejną pozycję. I to chyba by było tyle z tego dzieciństwa, tak? Przy czym w trochę późniejszym dzieciństwie, kiedy do Polski już dotarł, no to Harry Potter też na pewno. Więc taka pozycja już stricte literatury dziecięcej i młodzieżowej.
Bo chyba ważny jest też taki aspekt łatwości czytania, prawda? Że te książki na początku, jak myślę też o moich dzieciach, że ten trud czytania wynika też z tego, że to jest wysiłek i że jak się nauczysz czytać, w sensie, że to jest biegłe, już to jest twoja umiejętność, to wtedy to zaczyna sprawiać przyjemność, a nie jest męką.
Tak, właśnie przyjemność to jest ta kategoria. Może nie łatwość, bo jakby to by było chyba za duże uproszczenie, ale na pewno przyjemność. I to też powinniśmy wyzyskiwać w takiej lekturze szkolnej. To znaczy, jeżeli uczeń odczuje, że przeczytał książkę po coś i ma z tego jakąś przyjemność, no to on będzie czytał te książki, nawet jeżeli są lekturami. To znaczy, ja nie zgadzam się z tym na przykład, że nie da się omówić ciekawie W pustyni i w puszczy, bo da się, tak? Wystarczy porozmawiać z dziećmi o rasizmie, o ksenofobii i o wszystkich innych kwestiach, które tam się ujawniają, zamiast mówić, że to jest ramota i tak dalej, chociaż oczywiście w kanonie lektur mamy ramoty, które powinniśmy wyrzucić.
Mhm. A podzieliłbyś się, jakie byś ty umieścił książki, na przykład w kanonie dla, nie wiem, 10-9-latków?
To znaczy, ja od razu powiem, że nie jestem zwolennikiem kanonu dla dzieci w tym wieku. To znaczy, ja zostałbym przy tym rozwiązaniu, które ustawodawca wprowadził w związku z egzaminem ósmoklasisty, który jest nową formą, i zostawiłbym lektury obowiązkowe tylko w klasach 7-8 i w liceum. Natomiast w klasach tych młodszych oczywiście zalecałbym dzieciom czytać, ale czytać jednak pod kierunkiem tego, co interesuje ich, tego, co podpowiedzą im rodzice, tego, co podpowie im nauczyciel, czyli na przykład każdy nauczyciel mógłby stworzyć swój kanon, ale też jestem zwolennikiem takiej metody, że czytamy wspólnie te książki, które zainspirowały kogoś z nas, czyli na przykład jakiś uczeń przynosi książkę, która go zainspirowała, niechby to była na przykład Asiunia, tak? Któryś z uczniów przynosi Asiunię, no to czytamy Asiunię. Następny uczeń przynosi swoją książkę, tak? I nie dość, że pokazujemy, że nas interesuje to, co ten uczeń czyta, to jeszcze czytamy te książki, które mogą im sprawiać rzeczywiście tę przyjemność, o której mówiliśmy wcześniej.
Przyjemność. Mhm. Myślę o takim aspekcie, który poruszyłeś w tym tekście, który bardzo mnie też jakoś poruszył, czyli to samo rozmawianie o emocjach w klasie. I zadałeś tam takie pytanie, dlaczego nauczyciele nie pytają swoich uczniów o odczucia i emocje? Ja myślę, że to jest bardzo ważne pytanie, bo osobiście uważam, że rozmawianie o tych emocjach jest jedną z kluczowych w ogóle kompetencji młodego człowieka i to, że można się otwierać, no ale ja o tym mogłabym godzinami, a jestem ciekawa, jakie masz hipotezy, dlaczego nauczyciele o to nie pytają, czy dlaczego w ogóle nie wybierają tej ścieżki?
Po pierwsze, nie ma czasu. To na pewno, tak? Po drugie, boimy się. Bo nie oszukujmy się też, że to jest sytuacja niebezpieczna, kiedy mamy 25 uczniów, a powiemy na przykład coś, co doprowadzi ucznia do płaczu w związku z jego emocjami, tak? Czyli poruszymy coś, czego nie powinniśmy poruszyć. I co wtedy? Zostawić 24 uczniów i spróbować przemówić, nie wiem, porozumieć się z tym uczniem, który płacze, czy zostawić tego ucznia, który płacze z jego emocjami i zabezpieczyć resztę? A po trzecie, no to jednak w szkole niestety nie wszystkie dzieci mogą ujawniać swoje emocje, a jak już ujawniają, to najczęściej negatywne, tak? Znaczy są dzieci, które mają papiery na ujawnianie emocji, jak to pisze o tym na przykład w swoim felietonie na łamach Głosu Nauczycielskiego Dariusz Chętkowski, tak? Czyli jeżeli taki uczeń powie coś złego, to coś złego w znaczeniu na przykład sprawi przykrość poloniście, to jest dobrze, przechodzimy nad tym do porządku dziennego, ale jeżeli inny uczeń coś takiego by powiedział, no to wiadomo, jakby to się skończyło, tak? Nagana i tak dalej, i tak dalej. Więc nie wszystkim uczniom też wolno mówić o emocjach. I też to, o czym wspominałem w tym artykule, a co wyartykułowała, ale nie wprost, profesor Trysińska. Ona mówi, że dzieci na przykład oglądają kreskówki, dlatego że tam łatwo mogą ujawnić swoje emocje. W szkole tego nie ma, tak? Znaczy czytają książkę, a później nie mogą powiedzieć o tym, co czują. I ja mogę powiedzieć o swoich doświadczeniach z tego roku. Tak, zadałem. Musimy przeczytać Zemstę, bo to jest lektura obowiązkowa, będzie na egzaminie, więc umówiliśmy się na termin.
Rozmawiałem w międzyczasie, w tak zwanym międzyczasie z uczniami, no i oni mówią, że to jest ciężka książka i tak dalej, i tak dalej. To jest klasa, którą uczę teraz pierwszy rok. I zapytałem ich, jak się wam czytało przy omawianiu. Oni powiedzieli, że dobrze, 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 jaka to jest książka dobra. Tak? Nikt nie powiedział, że to jest zła książka już w sytuacji omawiania lektury, podczas gdy wcześniej mówi, że czyta się ciężko, że jest archaiczna, że nie wiadomo, że nie śmieszy i tak dalej, i tak dalej. Więc to pokazuje, że też uczniowie boją się jednak tego całego repertuaru środków, którym my dysponujemy.
Aha. A te pytania, które w tekście jakoś podałeś jako przykładowe, żeby uruchomić jednak tą rozmowę, jakoś są bardzo dla mnie takie rozwijające i dla nauczycieli, i dla uczniów. Opowiedziałbyś, jakie to są pytania i jak wpadłeś na to, co sprawiło, że jednak poszedłeś tą ścieżką, żeby tych uczniów, bo to rozumiem, że jest jakoś niepokojące, co się zadzieje, że pytasz i nie wiadomo, jak klasa zareaguje. Jestem ciekawa, co cię przekonało do tego, żeby jednak zaryzykować i żeby rozwijać tą emocjonalność w dzieciach.
Tak, to znaczy ja zawsze pytam, zaczynam od takich pytań bardzo prostych, tak? Czy czytaliście, czy nie czytaliście? Nie testuję z lektur. Jeżeli robimy sprawdzian z lektur, to on polega na napisaniu wypowiedzi na temat lektury. No i na przykład, kiedy zaczynałem pracę, to podszedłem do tego w ten sposób, że zaczynałem uczniom zadawać pytanie, co ci się najbardziej podobało, co ci się nie podobało, który bohater jakby jest najlepiej rozbudowany twoim zdaniem, z którym się utożsamiasz, tak? Który mógłby z tobą gdzieś iść, na przykład, tak, z którym mógłbyś się zaprzyjaźnić. I to są takie pytania, na które te dzieci potrafią odpowiedzieć i też ujawniają swoje kompetencje takie stricte czytelnicze, bo jeżeli powiemy, że w podstawie programowej mamy umiejętność uczeń czyta i rozumie teksty literackie, no to właśnie o to chodzi, tak? Chodzi o to, żeby ten uczeń rozumiał, żeby ten uczeń przetworzył to, co w tej książce jest po prostu, tak? Z jakimi ludźmi ma do czynienia, z kim ma do czynienia, z jakim światem i czy ten świat mu się podoba, czy mu się nie podoba. I nigdy nie zapomnę takiej sytuacji, kiedy zadałem pytanie uczniom, czy oni by chcieli żyć w świecie Pana Tadeusza i jeden z uczniów powiedział, że tak. Tak, że jemu się to warcholstwo i to wszystko podoba. I to jakby do mnie bardzo przemówiło, tak? Bo wiem, że mówił szczerze po prostu.
Taką mam refleksję, że to sprawia też, że po pierwsze to wspiera twoją relację z uczniami, znaczy, że to sprawia, że oni się mogą czuć bezpiecznie i myślę, że długofalowo może w ogóle sprzyjać temu, że jak się coś dzieje z ich emocjami, niezależnie od lektury, to czują, że jesteś na to otwarty. Taką mam hipotezę. A druga rzecz, że oni się uczą też tego, że można różnie różne rzeczy widzieć i że to jakoś przełamuje takie myślenie, że w szkole to jest jedno rozwiązanie. Też trochę o tym piszesz w artykule, nie? Że to nie jest tylko zero-jedynkowe, tylko że może być bardzo różnorodnie. Ja osobiście mam takie doświadczenie, że mi tego brakowało w szkole, tak? Żeby można było w różny sposób obejrzeć danego bohatera, daną historię.
Jakoś takie mam wrażenie, że to sprzyja takiemu różnorodności.
Ja jakby wychodzę z tego, że z założenia, że uczniowie tak czy tak przeczytają streszczenie i tam jakby to podstawowe omówienie, o którym też mówisz, tak? Którego wymaga szkoła i którego niestety wymaga w tym momencie model przyjęty egzaminu ósmoklasisty, oni tam to znajdą. Skoro oni tak to czytają, to czy ja zadam pytanie, czy na przykład jakie są nazwiska znaczące w zemście, nie ma większego znaczenia. Ale jeżeli zapytam, czy Staś był rasistą, no to to ma znaczenie, tak? No bo wtedy uczniowie się nie rozwiną, bo będą mówili może anachronicznie z punktu widzenia historii literatury polskiej, tak? Bo to kategoria jak najbardziej anachroniczna, ale będą mówili to, co czują, tak? I spróbują przyjrzeć się temu Stasiowi z różnych perspektyw, tak? Jakby on był jednym z nich, jakby uczestniczył z nimi. I mam nadzieję, że jakby uczniowie czują się dobrze w moim towarzystwie, aczkolwiek o to trzeba by było pewnie zapytać ich samych.
A powiedz jeszcze, myślę o takim pytaniu, które sobie zadałam, że zapisałam, że jestem ciekawa, czemu myślisz, że uczniowie się boją w ogóle wyrażać emocje. Powiedziałeś o tych narzędziach nauczycielskich, które posiadacie, ale jestem ciekawa, czy sami oni coś mówią o tym, jakoś wnoszą taki kawałek czemuś?
Znaczy ja myślę, że po prostu od czasów Ferdydurke uczniowie w Polsce zmądrzeli albo się wycwanili, tak? Znaczy oni wiedzą, że nie ma sensu prowokować, lepiej zapoznać się po prostu ze streszczeniem i udawać, że tę książkę się przeczytało, tak? Bo wtedy i nauczyciel jest zadowolony, i uczeń jest zadowolony. Ze sprawdzianu jest na przykład czwórka, piątka, nauczyciel się cieszy, bo myśli, że przeczytali. A z drugiej strony też o emocjach boją się mówić, no bo my się w ogóle jako ludzie boimy mówić o emocjach, tak? Jeżeli my powiemy coś niepokojącego innych, no to ten ktoś zacznie dociekać. I w związku z tym, że zacznie dociekać, to może się okazać, że to nie będzie przyjemne dla tej osoby w ten pierwszy moment otwarcia się przede wszystkim. Więc myślę, że to przede wszystkim te dwa czynniki o tym decydują.
A powiedz, miałeś jakieś takie doświadczenia, które cię zaskoczyły? W jakim kierunku poszła dyskusja na lekcji w sprawie, w temacie jakiejś książki, którą czytaliście?
A czy coś mnie zaskoczyło? Chyba najbardziej zaskoczyło mnie to właśnie jak na temat, można powiedzieć, że Ramoty, a z drugiej strony takiej książki, która no, stworzyła literaturę dla dzieci i młodzieży w Polsce, czyli właśnie W pustyni i w puszczy, jak pięknie ta piąta klasa potrafiła dyskutować na temat tego, czy oni byli, czy to był rasizm, jak są kreowani przedstawiciele Europy, jak są kreowani przedstawiciele Afryki, tak? Jak to też zróżnicowanie językowe ma znaczenie i dlaczego mówimy dzisiaj, że ktoś postępuje według moralności Kalego, tak? I czy to nie jest aby przejaw jakiś rasizmu. I to też wychodzi teraz na łamach tej dyskusji o tym, czy można mówić murzyn, czy nie można mówić murzyn i czy to jest pejoratywne, czy nie jest. Tak? I my widzimy, ja na przykład widzę po sobie, że jednak moi uczniowie intuicyjnie są wrażliwsi ode mnie, tak?
Że jakby to idzie w tę stronę, w dobrą stronę. Że mnie to słowo jakby nie raziło, ale to też wynika z tego, że wychowałem się w takim, a nie innym kraju, w takim, a nie innym modelu kształcenia. No i oni już wychowują się w trochę innym świecie i widzą, że to jest jednak, że to może być nieprzyjemne dla kogoś, po prostu. Ale też zaskoczył mnie moment, kiedy omawialiśmy Kamienie na szaniec i tam właśnie zaczęliśmy rozmawiać o relacji, która łączyła Rudego i Zośkę potencjalnie. I też przyniosłem fragmenty pamiętnika Zośki i czytaliśmy to, co ocenzurował Kamiński. I jedna z uczennic się popłakała, tak? Na łamach tej dyskusji o tej relacji, tak? Wzruszyła się po prostu.
Jak o tym opowiadasz, to myślę, że to jakoś mnie kusi, żeby to sprawdzić za jakiś czas, na ile to sprawi, że oni będą lepiej te lektury pamiętać.
A może nie chodzi o to, żeby oni te lektury pamiętali, tylko może chodzi o to, żeby oni coś z nich wynieśli, tak? To znaczy na studiach polonistycznych jest podobny błąd, to znaczy czyta się na akord. Czyta się bardzo dużo, później się testuje ze szczegółów, a może chodzi o to, żeby tak, żeby umieli to przetwarzać, żeby umieli o tym mówić, tak?
Żeby tu to czuć.
Żeby wiedzieli, że tak, że w jakimś sensie ten świat da się porównać do naszego świata.
Żeby to coś zmieniło.
I że może to jest istotą edukacji.
Tak, bliskie mi to. Tak, bardzo mi to bliskie. Pamiętam, jak mam takie książki, które czytałam słuchając muzyki i jadąc gdzieś na przykład. I pamiętam, że do dziś mam tak, że jak słucham danych utworów, to mi się przypomina, ale w ogóle nie fakty z tych książek, tylko atmosfera tej książki.
Tylko książka, tak? Akt lektury.
Tak, tak, więc rzeczywiście tak mam z Wielkim Gatsbym.
Właśnie.
Ostatnio chciałam Cię spytać, ostatnie takie pytanie. Jak opowiadasz o tym, że pytasz uczniów, czy by chcieli tego bohatera na przykład gdzieś zaprosić, z nim spędzić czas, to się zastanawiam, czy oni lubią iść w tym kierunku i czy widzisz jakiś taki pożytek z tego, żeby oni w ogóle wchodzili w takie opowieści o swoich relacjach z tymi bohaterami?
Znaczy na początku nie, bo to jest trudne.
Aha.
Oni są zdziwieni, tak? Jeżeli pytam, czy książka ci się podobała, szczególnie w nowych klasach. No to oni najczęściej mówią albo bardzo krótko, albo starają się to uciąć, ale w momencie, kiedy zadaję te pytania już w klasach, które uczę jakiś czas, no to to się rozwija, tak? I oni też się uczą przy tym argumentacji po prostu, tak? Książka mi się podoba, bo i tu jedzie wiązanka, tak? Poszedłbym z nim, dlatego że jest taki i taki i na przykład podają sytuację z lektury, co jest świetne i też uczy umiejętności charakteryzowania bohaterów i też tworzenia wypowiedzi, jaką jest charakterystyka postaci. Więc to wymaga też czasu i stworzenia też relacji, ale po drugie nauczenia się przez uczniów zasad. Znaczy oni muszą się nauczyć, że ja oczekuję od was tego, a nie właśnie tych detali. Że jak przeczytasz tak, że jakby jest inaczej niż było wcześniej.
Że jest inaczej. Mhm. Mhm.
No i takich sytuacji jest dużo i powoli się uczymy, tak? Uczymy się też takich podstawowych rzeczy, jak pisanie nieścieralnym długopisem i tak dalej, i tak dalej.
Aha.
No ale to wszystko się wytwarza w ramach tego procesu.
Mhm. Że uczą się, że z tobą jest inaczej.
Tak, no jakby z każdym nauczycielem się uczą, tak?
Aha.
I pod tym względem też Sposób na Alcybiadesa, to jest mądra książka, niestety ramota, której nie czytają, tak?
Mhm.
Że jakby uczniowie uczą się nauczyciela przede wszystkim, a nauczyciel uczy się jak też klasy i uczy się tego.
Mhm.
I stąd też wynikają te błędy w komunikacji, tak?
Mhm.
Bo jakby każda ze stron popełnia błędy i każda ze stron ma niestety pretensje do siebie, a może wystarczyłoby porozumieć się, tak? Mówić sobie otwarcie, co nam się nie podoba, co nam się podoba. Wtedy byłoby prościej, tylko wtedy też rodzice i uczniowie musieliby zrozumieć, że traktujemy uczniów trochę jak inne jednostki, tak? Jak odrębne jednostki, które mają prawo głosu, a nauczyciele musieliby zrozumieć też, że to samo właściwie, tak? Że uczeń jest jednostką i że może mówić, że może mu się coś nie podobać, może mu się coś podobać. Po prostu.
Wiesz co, myślę, że to dla mnie to takie bardzo ważne podsumowanie tej naszej rozmowy, więc bardzo Ci dziękuję, bardzo dziękuję jeszcze raz za ten artykuł. Czy że on wnosi naprawdę dwa ważne tematy, jak dla mnie. Jeden to w ogóle zaakcentowanie tematu emocji i tego, że z dziećmi można rozmawiać o emocjach i że na bazie rozmawiania o lekturach czy o książkach, które oni czytają, można ich zachęcić do opowiadania o tym, co oni przeżywają i jak się czują. To jest jedna rzecz. A druga, która mi przychodzi do głowy, to jest to, co powiedziałeś o tym, że to może dawać im przyjemność z czytania tych lektur i z omawiania ich, co zachęci ich do czytania i do tego, żeby odkrywali też ten świat czytelnictwa. Więc bardzo Ci dziękuję.
Ja również dziękuję za rozmowę, za ten komplement i za wyróżnienie. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
W głowie mi zostało stwierdzenie, bardzo mi bliskie, że w czytaniu chodzi o przyjemność i o to, żeby zrozumieć perspektywę bohaterów, a przez to swoje emocje i świat.
A wszystkie rozmowy z laureatami znajdziecie na Facebooku i kanale YouTube'owym Fundacji EFC.